Wydają się nieszkodliwe, maleńkie, wręcz kruche, ale niektóre z tych owadów mogą sparaliżować, pożreć cię od środka, a nawet zabić jednym ukąszeniem. Dziś odkryjesz piętnaście najmniejszych zabójców na naszej planecie. A jeśli zobaczysz któregoś w pobliżu, uciekaj, bo to, co za chwilę zobaczysz, sprawi, że spojrzysz pod nogi ze strachem. Numer jeden. Komar. Anopheles, Aedes, Culex. Może mierzyć zaledwie kilka milimetrów, poruszać się bezszelestnie i znikać tak szybko, jak się pojawił. Ale komar jest bezsprzecznie najgroźniejszym zabójcą na świecie. Tak, groźniejszym niż rekin, kobra, a nawet lew. Bo nie musisz go nawet widzieć, aby być w niebezpieczeństwie. Wystarczy jedno ukąszenie. A to maleńkie ukąszenie może zmienić twoje życie na zawsze. Albo zakończyć je w ciągu kilku dni. Komary z rodzaju Anopheles, Aedes i Culex były odpowiedzialne za pandemię, cierpienie ludzi i miliony zgonów w historii. Malaria, denga, zika, chikungunya, żółta febra to nie tylko medyczne nazwy. To prawdziwe choroby, często nieuleczalne, występujące w ponad stu krajach świata. I oto ciekawostka. Komar nie gryzie cię dla pożywienia. Robi to, by się rozmnażać. Tylko samica potrzebuje twojej krwi. A kiedy to robi, wstrzykuje koktajl śliny z antykoagulantami i często z wirusami lub pasożytami, które mogą być śmiertelne. Efekt? Ponad siedemset tysięcy ludzkich zgonów rocznie. To jakby każdego roku znikało całe miasto wielkości Seattle. A co gorsza, wiele ofiar to dzieci. Czy wiesz, że komar potrafi wykryć twoją obecność z ponad trzydziestu metrów? Przyciąga go dwutlenek węgla, ciepło twojego ciała, a nawet pot na skórze. Możesz być w jego menu, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dlatego, jeśli jesteś w strefie ryzyka, nie lekceważ. Ten cichy brzęk w ciemności może być sygnałem choroby, która zmieni twoje życie. Albo je zakończy. dwa. Mucha C C. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła mucha, ale nie daj się zwieść, bo jeśli jesteś w Afryce subsaharyjskiej i ona cię ugryzie, możesz właśnie podpisać swój wyrok. Mucha C C została nazwana czarnym aniołem wiecznego snu. Nie dlatego, że śpi, lecz dlatego, że usypia na zawsze. Ten owad przenosi jednego z najgroźniejszych pasożytów na świecie, Trypanosoma brucei, a z nim chorobę snu. Wszystko zaczyna się od ledwo wyczuwalnego ukąszenia, krótkiej uciążliwości, ale w ciągu kilku dni pojawia się gorączka, bóle mięśni, poty, osłabienie. Potem pasożyt atakuje system nerwowy. Ofiara zaczyna mówić sama do siebie, traci poczucie czasu, popada w stany dezorientacji i halucynacje. A potem nadchodzi najbardziej śmiertelny objaw – niekontrolowana senność. Niezwykły sen, mentalne wyłączenie, odłączenie ciała od umysłu, podróż bez powrotu w stronę śpiączki, a potem śmierci.
Czy wiesz, że mucha tsetse może cię zarazić, nawet jeśli tego nie zauważysz? W przeciwieństwie do innych gatunków, jej ukąszenie jest skryte. Nie bzyczy, nie goni. Po prostu czeka, atakuje i odlatuje. Każdego roku tysiące ludzi na afrykańskiej wsi pada ofiarą tej choroby. I choć istnieje leczenie, w miejscach bez dostępu do medycyny szanse przeżycia drastycznie spadają. Najbardziej niepokojące, mucha tsetse nie musi gryźć wiele razy. Wystarczy jedno ukąszenie, jedno spotkanie i zegar zaczyna tykać. Zegar biologiczny, który może cię powoli zgasić. Od środka. Więc jeśli kiedyś wybierzesz się na afrykańską sawannę, nie bój się lwów. Bój się tego, czego nie widzisz nadchodzącego, bo prawdziwy drapieżnik ma ciche skrzydła i pragnienie krwi. trzy. Mrówka pociskowa. Paraponera clavata. Wyobraź sobie, że dostajesz postrzał. Nie w filmie, nie w grze. W prawdziwym życiu. Tak opisują to ci, których użądlił ten owad. Jakby rozpalona kula przeszywała ciało i nigdy nie wychodziła. Nazywa się mrówka pociskowa, choć jej naukowa nazwa to Paraponera clavata. Ale w amazońskiej dżungli znają ją jako mrówkę dwadzieścia cztery. Dlaczego? Bo ból po jej ukąszeniu może trwać nawet dwadzieścia cztery godziny bez przerwy. I to nie byle jaki ból. Ostry, przeszywający, paraliżujący. Entomolog Justin Schmidt, twórca indeksu bólu po ukąszeniach, umieścił ją na najwyższym możliwym poziomie. Według jego słów, to jak chodzenie po rozżarzonych węglach z zardzewiałym gwoździem w pięcie. Mrówka pociskowa nie szuka konfliktów, ale jeśli zbliżysz się za bardzo do jej terytorium, jeśli przypadkiem nadepniesz na jej gniazdo w dżungli, przygotuj się, bo nie atakuje samotnie. Jedno użądlenie już jest traumatyczne. Ale atak grupy może zostawić cię unieruchomionego na ziemi, krzyczącego, niezdolnego do myślenia. Czy wiesz, że niektóre plemiona Amazonii używają tych mrówek w rytuałach inicjacyjnych? Młodzi muszą wytrzymać dziesiątki ukąszeń jako symbol odwagi, a wielu po prostu mdleje z bólu. Choć jej jad nie jest śmiertelny dla większości ludzi, jego efekt jest brutalny. Nieznośny ból, zimne poty, drżenia, częściowy paraliż i strach, który wbija się głębiej niż żądło. Więc jeśli kiedykolwiek będziesz spacerować po dżunglach Ameryki Środkowej czy Południowej, uważaj, bo jeśli to stworzenie dostanie się do twojego buta, nie będziesz mieć do czynienia ze zwykłą mrówką. Staniesz twarzą w twarz z żywym pociskiem, który nie wybacza. cztery. Szerszeń olbrzymi azjatycki. Vespa mandarinia. Japońska osa morska.
Jego nazwa brzmi przesadnie, dopóki nie zobaczysz go w akcji. Szerszeń olbrzymi azjatycki, zwany także szerszeniem zabójcą, nie jest tylko największym przedstawicielem swojego gatunku. To jeden z najgroźniejszych owadów na planecie, z rozpiętością skrzydeł do siedmiu centymetrów i szczękami, które mogą miażdżyć inne owady jak papier. To nie jest zwykła osa. To maszyna ataku, zaprojektowana przez ewolucję, by zabijać bez litości. Jego żądło jest tak silne, że przebija ubranie i co najgorsze, nie odpada po ukąszeniu. To oznacza, że może żądlić raz za razem, wstrzykując neurotoksyczny jad przy każdym ataku. Jad tak potężny, że rozpuszcza ludzką tkankę, powoduje martwicę, ekstremalny ból i, w najcięższych przypadkach, ostrą niewydolność nerek. W Japonii co roku dziesiątki ludzi umierają z powodu jego ukąszenia. Nie z powodu alergii, lecz z powodu załamania organizmu wywołanego jadem. A kiedy atakują, nie robią tego samotnie. Uwalniają feromon, który oznacza wroga. I w sekundach cały rój wchodzi w tryb wojny. Czy wiesz, że jedna grupa tych szerszeni może unicestwić całą kolonię pszczół w mniej niż godzinę? Ścinają swoje ofiary jedna po drugiej, zostawiając ścieżkę bezgłowych ciał. Nie robią tego dla terytorium, robią to z głodu. I choć zwykle żyją w wiejskich regionach Azji Wschodniej, ich obecność wykryto już w Ameryce Północnej, wywołując alarmy sanitarne w kilku krajach. Jeśli zobaczysz szerszenia olbrzymiego i pomyślisz, że możesz go odgonić ręką, zastanów się dwa razy. Bo jeśli pomylisz się wobec tego skrzydlatego zabójcy, możesz skończyć z czymś gorszym niż ukąszenie. Możesz skończyć na sali ratunkowej, o ile zdążysz. pięć. Mucha Gies, Dermatobia hominis. Jest coś gorszego niż ukąszenie owada. To nie wiedzieć, że coś rośnie w tobie. Mucha Gies, znana naukowo jako Dermatobia hominis, nie musi cię zabić, by doprowadzić do szaleństwa. Wystarczy, że użyje twojego ciała jako inkubatora. Tak, ta mucha nie zadowala się ukąszeniem. Składa jaja pod twoją skórą. I robi to tak, że nawet tego nie zauważysz. Jak to osiąga? Używa innych owadów jako pojazdów. Przyczepia się do komara lub zwykłej muchy i kiedy te cię gryzą, mucha Gies pozostawia larwy w twoim ciele, zupełnie nieświadomie. Naturalna inżynieria. I czysty horror. Kilka dni później zaczyna się koszmar. Pojawia się dziwne swędzenie, potem guzek. Mówią ci, że to ukąszenie. Ale pod skórą nie masz ani jadu, ani ropy. Masz żywą larwę, która żywi się twoją tkanką. I tak, ona się porusza. Ból jest stały, głęboki, przeszywający. Czasami możesz wręcz poczuć, jak larwa wierci się w środku. A jeśli nie zostanie usunięta na czas, może spowodować poważne infekcje, gorączkę, a nawet trwałe uszkodzenia w miejscu zakażenia. Ale poza fizycznym cierpieniem jest jeszcze szok psychiczny. Świadomość, że coś obcego rośnie w tobie, żywe, karmiące się twoim ciałem, może wywołać ataki paniki, lęk i traumę pourazową.
Czy wiesz, że najczęstszy sposób usuwania polega na zrobieniu małej dziurki, aby larwa sama wyszła, ponieważ nie może oddychać? Tak, jej ciało ma kolce, które zakotwiczają ją jak biologiczny haczyk. Dlatego jeśli podróżujesz w tropiki Ameryki Środkowej lub Południowej, nie lekceważ zwykłego ukąszenia, bo w dżungli wróg nie zawsze atakuje z zewnątrz. Czasem wdziera się od środka. sześć. Pchła mała, cicha, niemal niewidoczna. A jednak historia pamięta ją jako jedno z najbardziej śmiercionośnych stworzeń, które kiedykolwiek chodziło albo skakało po ziemi. Pchła, ten maleńki pasożyt kojarzony z domowymi zwierzętami, była odpowiedzialna za jedną z największych katastrof zdrowotnych w dziejach ludzkości – dżumę dymieniczą. Tak, tę samą, która w średniowieczu spustoszyła Europę i według kronik zabiła ponad dwieście milionów ludzi. Jak coś tak małego mogło spowodować tak wielkie zniszczenie? Odpowiedź tkwi w jej metodzie. Pchła żywi się krwią, ale jeśli jej żywiciel, na przykład szczur, jest zakażony bakteriami Yersinia pestis, pchła staje się śmiertelnym nosicielem, a gdy przeskakuje ze zwierzęcia na człowieka, tragedia się zaczyna. Najbardziej niepokojące jest to, że zagrożenie nie pozostało w przeszłości. Dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, pchły nadal mogą przenosić choroby takie jak tyfus, dżuma czy inne groźne infekcje bakteryjne. I w niektórych rejonach wiejskich świata epidemie wciąż wybuchają. Czy wiesz, że pchła potrafi skoczyć ponad sto razy wyżej niż sama ma wzrost? To tak, jakbyś ty skoczył na wysokość dwudziestopiętrowego budynku. Ta zdolność pozwala jej szybko się rozprzestrzeniać i praktycznie wymykać kontroli. A co gorsza, niezwykle trudno je wykryć na czas. Nie hałasują, nie zostawiają śladów, tylko gryzą, skaczą, chowają się i czekają na kolejną ofiarę. Zwykłe swędzenie może być początkiem poważnej infekcji, a jeśli masz zwierzęta domowe, ryzyko rośnie, bo w świecie owadów nie zawsze wygrywa największy. Czasem najgroźniejszy wróg jest także najmniejszy i najbardziej cierpliwy. siedem. Kleszcz nie biega, nie skacze, nie lata. On tylko czeka. Cierpliwie, godzinami, a nawet dniami. Aż ktoś, ty, twoje dziecko, twój pies, przejdzie wystarczająco blisko. Kleszcz nie imponuje wielkością, ale pod tą małą skorupką kryje się jeden z najbardziej wytrwałych i niebezpiecznych pasożytów na świecie. Ten mały wampir przyczepia się do skóry z przerażającą siłą. I podczas gdy ty zajmujesz się codziennością, on powoli żywi się twoją krwią i przy okazji może wstrzyknąć ci coś znacznie gorszego. Kleszcz znany jest z przenoszenia boreliozy, cichej infekcji, która zaczyna się od charakterystycznej wysypki w kształcie tarczy, ale może prowadzić do bólu stawów, problemów neurologicznych, chronicznego zmęczenia, a nawet paraliżu twarzy. I to nie wszystko. Może przenosić także gorączkę plamistą, anaplazmozę, babesiozę. Choroby, które bez szybkiego leczenia mogą być śmiertelne. Czy wiesz, że wiele ofiar nie zdaje sobie sprawy, że ma kleszcza aż po kilku dniach?
Ukrywają się w trudno dostępnych miejscach, za uchem, na skórze głowy, między palcami, na karku. U dzieci i zwierząt są jeszcze trudniejsze do zauważenia. Jeden zarażony kleszcz wystarczy, by rozpocząć tragedię. A najbardziej złowieszcze jest to, że jego ukąszenie nie boli. I nie czuć go wcale, bo jego ślina zawiera środki znieczulające, które odrętwiają skórę podczas wkłucia. Cichy, chirurgiczny atak. Często niewidoczny. W lasach czy na terenach porośniętych trawą ryzyko jest największe. I nie musisz mieszkać w dżungli. Wystarczy spacer w parku, popołudnie na wsi albo przechadzka z psem, by być narażonym. Bo czasem prawdziwe zagrożenie nie atakuje cię frontalnie. Przyczepia się do ciebie bez twojej wiedzy i nie puszcza, aż będzie za późno. osiem. Pluskwa całująca. Triatoma. Wyobraź sobie, że owad całuje cię we śnie i że ten pocałunek może cię zabić. To nie science fiction. To rzeczywistość. I nazywa się pluskwa całująca. Znana z ataków nocą, ta istota nie szuka twojej twarzy z czułości. Robi to z premedytacją. Podczas gdy śpisz, zbliża się bezgłośnie, zwabiona ciepłem i dwutlenkiem węgla. I właśnie wtedy, gdy jesteś najbardziej bezbronny, gryzie cię w pobliżu ust, oczu lub nosa. Stąd jej nazwa. Ugryzienie nie boli, nie zostawia wyraźnego śladu, ale tu zaczyna się prawdziwe zagrożenie. Pluskwa całująca przenosi pasożyta Trypanosoma cruzi, odpowiedzialnego za chorobę Chagasa. Infekcję, która na początku może wyglądać niewinnie. Lekka gorączka, złe samopoczucie, obrzęk. Ale jeśli nie zostanie wykryta na czas, może spowodować nieodwracalne uszkodzenia serca, układu pokarmowego i nerwowego. I w wielu przypadkach śmierć. Najbardziej przerażające jest to, jak to robi. Owady gryzą, a potem wypróżniają się obok rany. Kiedy się drapiesz, nieświadomie wprowadzasz pasożyta do środka swojego ciała. Tak, infekcja wchodzi przez twoje własne ręce. Ta plaga żyje w wiejskich domach, szczelinach ścian, starych materacach, strzechach. Szczególnie w Ameryce Łacińskiej, gdzie miliony ludzi są narażone każdej nocy. Czy wiesz, że wiele ofiar rozwija problemy sercowe dopiero po latach, nigdy nie podejrzewając przyczyny? Choroba Chagasa to cicha, postępująca i często nieuleczalna choroba, jeśli nie zostanie wcześnie leczona. Dlatego następnym razem, gdy pomyślisz, że owad nic nie robi, pamiętaj, że niektóre nie potrzebują siły ani jadu. Wystarczy, że całują cię we śnie i cierpliwie czekają, aż ich dar zacznie cię niszczyć od środka. dziewięć. Taturana, Lonomia obliqua. Wygląda nieszkodliwie. Zwykła, włochata gąsienica, powoli pełzająca po pniu drzewa. Możesz nawet pomyśleć, że jest ładna, dopóki cię nie dotknie.
Taturana, czyli Lonomia obliqua, to jedna z najbardziej jadowitych gąsienic na świecie. I nie przesadzamy mówiąc, że jedno ukłucie może cię zabić. Ten śmiercionośny owad, obecny głównie w lasach Brazylii i innych regionów Ameryki Południowej, nie musi gryźć ani żądlić. Jego jad znajduje się w włoskach pokrywających ciało. Tysiące drobnych igiełek, które przy kontakcie ze skórą wstrzykują toksynę zdolną zniszczyć cię od środka. Efekt? Masowe krwotoki wewnętrzne. Niepowierzchowne, niewidoczne. Krwawisz w środku. System krzepnięcia się załamuje, organy zawodzą, a jeśli nie otrzymasz antidotum na czas, możesz umrzeć w ciągu godzin. Czy wiesz, że są doniesienia o ludziach, którzy po prostu oparli się o drzewo i przypadkowo dotknęli kolonii taturan? Większość nie wiedziała, że coś jest nie tak. Aż zaczęli krwawić z nosa, dziąseł, a nawet oczu. Najstraszniejsze – jej kamuflaż. Idealnie wtapia się w korę, suche liście, mech, jest niewidoczna, aż jest za późno. I to nierzadki przypadek. W niektórych rejonach wiejskich Brazylii hospitalizacje z powodu taturany są częste w porze deszczowej, tak bardzo, że rząd utrzymuje zapasy antidotów w pobliżu obszarów największego ryzyka. Jedna gąsienica, jeden dotyk. Ciało, które zaczyna się rozpadać od środka. Więc jeśli spacerujesz po tropikalnym lesie i zobaczysz coś, co wygląda jak zwykły kłębek włosów w ruchu, nie dotykaj. Możesz mieć przed sobą maszynę do zabijania, przebrane za puszystą zabawkę. dziesięć. Pszczoły afrykanizowane. Pszczoły zabójcy. Widzisz je latające od kwiatu do kwiatu, ale nie daj się zwieść. To nie są słodkie pszczółki, jakie pamiętasz z dzieciństwa. To pszczoły afrykanizowane, znane również jako pszczoły zabójcy. A kiedy atakują, robią to niczym burza. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak zwykłe pszczoły, ale ich zachowanie to czysty chaos na skrzydłach. Są hiperagresywne, nieprzewidywalne i działają z przerażającą koordynacją. Wystarczy drobne zakłócenie, hałas, cień, fałszywy ruch, by rój przeszedł w tryb ataku. A kiedy to się stanie, nie ma łatwej ucieczki. Te pszczoły mogą gonić swój cel nawet do czterystu metrów, lecąc z pełną prędkością, rzucając się w dół jedna po drugiej. Dziesiątki, setki, tysiące. Czy wiesz, że spowodowały liczne zgony w Ameryce, od Brazylii po południe Stanów Zjednoczonych? Nie przez samą truciznę, ale przez ilość użądleń. Atakują masowo, a ich zaciekłość może wywołać wstrząs anafilaktyczny, zapaść oddechową lub zatrzymanie akcji serca. A co gorsza, nie uspokajają się łatwo. Kiedy rój wejdzie w stan obronny, mogą pozostać pobudzone przez godziny, atakując wszystko, co się zbliży. Te pszczoły są wynikiem krzyżówki pszczół afrykańskich i europejskich, pierwotnie stworzonej w celu zwiększenia produkcji miodu.
Ale eksperyment się nie powiódł. I powstał gatunek niezwykle terytorialny i niebezpieczny, który rozprzestrzenił się poza kontrolą. Zgłaszano ataki na biegaczy, rowerzystów, rolników, dzieci w parkach. I kiedy atakują, nie robią tego z powodu realnego zagrożenia. Robią to, bo tak, bo czują, że cały świat jest ich ulem. Więc jeśli usłyszysz głośne bzyczenie na polu lub w pobliżu starej budowli, uciekaj, bo te pszczoły nie ostrzegają, nie wahają się, nie przebaczają. jedenaście. Olbrzymi skolopendra amazońska. Scolopendra gigantea. Nie ma skrzydeł, nie ma żądła, ale sam jego widok może sprawić, że instynktownie się cofniesz. Z segmentowanym ciałem, jak z koszmaru i nogami poruszającymi się jak żywe tryby, olbrzymia skolopendra amazońska to stworzenie, którego nie zapomnisz łatwo. Może osiągać długość do trzydziestu centymetrów. I nie mówimy tu o powolnym czy niezgrabnym zwierzęciu. Ten stonoga jest zwinny, szybki i żarłoczny. Jego dieta? Myszy, jaszczurki, żaby, a nawet małe ptaki. Tak, dobrze słyszysz. Owad, który poluje na ptaki. Ten naziemny potwór atakuje z chirurgiczną precyzją. Jego przednie odnóża są zmodyfikowane w postaci pustych kłów, przez które wstrzykuje neurotoksyczną truciznę paraliżującą ofiarę w kilka sekund. Potem owija ją swoim ciałem i zjada żywcem. Dla ludzi jego ukąszenie nie jest śmiertelne, ale niezwykle bolesne. Miejsce puchnie, pali jak ogień, a w niektórych przypadkach wywołuje wysoką gorączkę, wymioty, zawroty głowy i skurcze mięśni. Czy wiesz, że potrafi wspinać się po ścianach i chować w szczelinach, plecakach czy butach? Dlatego w niektórych rejonach Amazonii ludzie potrząsają swoimi rzeczami przed użyciem, boją się bowiem niespodzianki, która mogłaby kosztować zdrowie. W przeciwieństwie do wielu owadów, które uciekają przed zagrożeniem, olbrzymia skolopendra nie waha się zaatakować, gdy czuje się osaczona. I robi to z zaciekłością, której nie spodziewasz się po czymś bez twarzy i głosu. Więc jeśli kiedyś zapuścisz się w południowoamerykańską dżunglę i zobaczysz długi cień pełzający po ziemi, zatrzymaj się, obserwuj, bo możesz mieć przed sobą jednego z najgroźniejszych drapieżników świata owadów, takiego, który nie potrzebuje latać, żądlić ani czaić się. Wystarczy, że podejdzie na tyle blisko, by ugryźć. dwanaście. Chrząszcz bombardier. Kiedy słyszysz słowo chrząszcz, prawdopodobnie myślisz o czymś powolnym, niezdarnym, może o zwykłym, nieszkodliwym robaku. Ale jest taki, który przeczy całej logice. Taki, który gdy poczuje się zagrożony, dosłownie eksploduje. Przedstawiamy chrząszcza bombardiera, owada jak z filmu science fiction. I to nie byle przydomek. Ten mały wojownik potrafi wyrzucać wrzące strumienie żrących chemikaliów o temperaturze ponad stu stopni Celsjusza z precyzją pozwalającą trafić cię w oczy, skórę lub twarz. Jak to robi? W jego wnętrzu nadtlenek wodoru miesza się z hydrochinonem w małej komorze wybuchowej.
Gdy uruchamia mechanizm, związki reagują gwałtownie i generują mini eksplozję chemiczną, która wyrzuca ciecz na zewnątrz z prędkością ponad sześciu metrów na sekundę. Efekt? Poparzenia chemiczne, ból, pęcherze, a nawet trwałe uszkodzenia oczu. I to wszystko od owada, który nie przekracza dwóch centymetrów. Czy wiesz, że może strzelać nawet dwadzieścia razy z rzędu bez przeładowania? I nie tylko w linii prostej. Może obracać odwłok w różnych kierunkach jak działo wojenne, by atakować z każdej strony. Poza tym jest niesamowicie szybki, zwinny, trudny do uchwycenia i praktycznie niemożliwy do złapania gołymi rękami. Wielu drapieżników nauczyło się tego na własnej skórze. Żaby, jaszczurki, a nawet ptaki omijają go po pierwszym spotkaniu. Ten chrząszcz nie potrzebuje trucizny ani kłów. Jego bronią jest czysta chemia i bezbłędna celność. Więc jeśli kiedyś zobaczysz małego błyszczącego chrząszcza, który unosi odwłok, gdy się zbliżasz, nie daj się zwieść. To nie jest poddania. To ostrzeżenie. Bo właśnie masz spotkać jednego z najbardziej wybuchowych owadów Królestwa Zwierząt. trzynaście. Gzy, muchy końskie. Są duże, głośno bzyczą i lecą prosto na ciebie bez strachu. Gzy to niezwykłe muchy. To latające maszyny bólu, a kiedy gryzą, zapamiętujesz to na długo. W przeciwieństwie do komarów, które precyzyjnie przebijają skórę, gzy rozrywają tkankę swoimi narządami gębowymi. Tak, dosłownie tną ci skórę w poszukiwaniu krwi, jakby używały miniaturowych ostrzy. Ból jest natychmiastowy, intensywny, a do tego dochodzi opuchlizna i pieczenie. A co gorsza, nie pojawiają się samotnie. Tam, gdzie jest jeden, są dziesiątki. Czy wiesz, że tylko samice gryzą? Potrzebują krwi, by rozwinąć swoje jaja. I zazwyczaj występują w rejonach ze stojącą wodą, jak rzeki, laguny czy wilgotne pola. Idealne miejsca do powietrznej zasadzki. Ale ból to nie najgroźniejszy skutek. Prawdziwe zagrożenie to to, co mogą zostawić po sobie. Gzy przenoszą rzadkie i niebezpieczne choroby, jak anaplazmoza, która atakuje układ odpornościowy, oraz loajoza, wywołana przez pasożyta znanego jako robak oka. Tak, prawdziwego pasożyta, który może dosłownie poruszać się pod spojówką twojego oka. Wyobrażasz sobie spojrzeć w lustro i zobaczyć coś, co się rusza w twoim spojrzeniu? A co gorsza, te muchy są niezwykle natarczywe. Ścigają cię, otaczają, ignorują repelenty i potrafią gryźć przez cienką odzież. Często atakują bydło, konie, a także ludzi, którzy staną im na drodze. Szybkie, odporne i z ukąszeniem, którego nie zapomnisz. Gzy to coś więcej niż uciążliwość. To realne zagrożenie, zwłaszcza w regionach tropikalnych i wiejskich. Więc jeśli usłyszysz niskie bzyczenie podczas spaceru w pobliżu wody, nie czekaj. Uciekaj, ukryj się albo osłoń, bo gez nie ostrzega. Po prostu leci, gryzie i zostawia swój ślad.
czternaście. Żółty skorpion palestyński, Leiurus quinquestriatus, świeci w świetle. Jego jasny, żółtawy kolor może wydawać się nieszkodliwy, niemal ładny, ale jeśli kiedykolwiek zobaczysz go przed sobą, jest tylko jedna rzecz, którą powinieneś zrobić. Uciekać. Żółty skorpion palestyński nie jest technicznie owadem. To pajęczak, ale jest tak śmiertelny, że zasługuje na szczególne miejsce wśród najgroźniejszych stworzeń na świecie. Jego żądło, cienkie i zakrzywione jak zatruta igła, może być ostatnią rzeczą, jaką zobaczysz, jeśli nie zareagujesz szybko. Ten skorpion występuje głównie na obszarach pustynnych Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej, gdzie ukrywa się między kamieniami, szczelinami i ubraniami pozostawionymi na ziemi. I choć mierzy zaledwie kilka centymetrów, jego zagrożenie jest ogromne. Jego jad jest neurotoksyczny, zdolny wywołać drgawki, paraliż mięśni, niewydolność oddechową i śmierć, szczególnie u dzieci i osób z osłabionym układem odpornościowym. Czy wiedziałeś, że uważa się go za jednego z najbardziej jadowitych skorpionów na świecie? Nie dlatego, że kłuje częściej niż inne, lecz dlatego, że jedna dawka jego jadu wystarczy, by zakończyć ludzkie życie, jeśli nie zostanie udzielona pomoc na czas. I nie broni się tylko wtedy, gdy go nadepniesz lub sprowokujesz. Może stać się agresywny, jeśli poczuje się otoczony. A najgorsze jest to, że porusza się szybko, bardzo szybko, mimo ekstremalnego upału pustyni. W niektórych regionach wiejskich ludzie sprawdzają swoje buty każdego ranka, strzepują pościel przed snem i unikają chodzenia boso. Wszystko z obawy przed jednym ukłuciem, takim, którego nie poczujesz od razu, ale które może zaprowadzić cię na ostry dyżur w ciągu kilku minut. Zapamiętaj więc, jeśli kiedykolwiek odwiedzisz pustynię i zobaczysz złotawy cień pełzający między skałami, nie daj się zwieść. Masz przed sobą trującą perłę pustyni, groźniejszą niż jakakolwiek broń. piętnaście. Trujący patyczak, Extatosoma tiaratum. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła gałązka, suchy kawałek drewna zwisający z liścia. Ale nie daj się oszukać, bo ten mistrz kamuflażu ma toksyczny sekret ukryty między nogami. Trujący patyczak, zwany też kolczastym liściakiem, to stworzenie, które doprowadziło sztukę kamuflażu do perfekcji. Może spędzać godziny bez ruchu, precyzyjnie naśladując gałęzie i suche liście. I tu tkwi problem. Tak łatwo go zlekceważyć, że możesz skończyć dotykając go. A gdy to zrobisz, broni się. Nie poprzez ugryzienia, nie poprzez żądła, lecz czystą chemią. Ten owad potrafi wydzielać drażniącą substancję ze swoich gruczołów piersiowych, rodzaj obronnej mgły, która w kontakcie ze skórą lub oczami może powodować pieczenie, swędzenie, obrzęk i silne zaczerwienienie. Czy wiesz, że nawet niektórzy naturalni drapieżnicy nauczyli się trzymać z dala już po jednym spotkaniu?
Jego nieprzyjemny zapach i natychmiastowe pieczenie działają jak niezapomniany podpis: nie dotykaj mnie drugi raz. I choć nie jest śmiertelny dla ludzi, jego działanie dermatologiczne może być bardzo dokuczliwe. U osób uczulonych lub z wrażliwą skórą reakcja może trwać całymi dniami, a jeśli płyn dostanie się do oczu, możesz potrzebować pomocy medycznej. Pochodzi z Australii i Nowej Gwinei, a mimo to stał się popularny nawet jako egzotyczne zwierzę domowe. Ale ci, którzy go hodują, wiedzą, że to nie jest zwykła ozdoba roślinna. To ekspert kamuflażu z chemiczną bombą w ciele. Więc następnym razem, gdy będziesz w lesie i zobaczysz gałązkę poruszającą się bez wiatru, przyjrzyj się dobrze, bo może to wcale nie być gałązka, lecz żywe przypomnienie, że w naturze to, co najbardziej niewinne, może być też najbardziej drażniące.